Cześć!
I dzisiaj będziemy nagrywać filmik, czym jemy fasolki różnych smaków.
Tak, fasolki.
No, może weźmiemy sobie po niebieskiej.
Po niebieskiej.
Tutaj tak. Mamy niebieskie fasolki.
Niebieskiej.
Zobaczmy, jaki to jest smak.
Jakie są smaki?
To jest smak mint sorbet. Miętowy sorbet.
Taki.
To jemy. Którą bierzesz?
Jak nie pojętne.
Jemy.
Niezła.
Miętowa.
Nam. Nam.
Nie mlaskaj.
No co ci chodzi.
Dobra.
Dobra.
Bardzo. Okej. Takie.
Nie wiem.
Chociaż ty wybieraj.
Czekaj.
Tak. Nie, to są.
No, taka o.
Takie o. Tak, pokażę dalej.
Czekaj, nie skończyłem tego mintowego.
Szybko je, to się szybko je, tak się ugryzie i się łyka od razu takie.
A to poznałam.
To sprawdzamy smak. To jest
Fruit.
passion fruit. Nie wiem, jakaś owocowa lub coś.
Tak jakaś brzoskwinia.
No jest, jest.
Marakuja. Się tak zdaje.
Nie wiem, nie jadłam. <laughs>
Bo co sobie wczoraj lody zamówił takie marakujowe. Prawdopodobnie.
Teraz bierzemy po białym. Chyba kokosowe, widzicie? Tutaj takie białe. To jest kupa ptaka. <laughs> Tak.
Dobra, czekaj, pokaż.
Jest to
Kokonut. Czyli kokos. Chyba.
Cariben Coconut.
No, czyli kokos.
Kokos, no.
Smakuje jak Raffaello.
Ja nie lubię kokosa. Nie wzięliśmy sobie picia.
O, mam radę. Mati?
No.
Cześć, Mati!
<laughs> O, odpowiedział. Brat.
Kolega.
Wybieraj. Zielony.
Jaki to smak? Watermelon chyba.
Lub, no, chyba water.
Albo jabłko jakieś.
No, dobra.
Czyli arbuz.
No.
Arbuz.
No, jakie słodkie.
To guma arbuzowa.
Co?
To guma arbuzowa.
No. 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 Teraz ja wybieram.
Jabłka.
Ile już zjadłyśmy?
Jakieś 4?
Wiem, różowego weźmiemy. Albo wiem. Dawaj po czarnym.
O matko.
Jak znaleźć? Tu jest. Chyba.
A tutaj?
Nie, to nie jest czarny. Nie wziąłem czarnego. Ale to jest czarny. Czekaj, nie mów, że nie ma czarnego.
No chyba nie ma już.
Dałam bratu. No nie, no nie ma czarnego.
A może być to potem brązowym takim. Bo wcześniej wziąłem taki brązowy.
Kola.
A spoko, to ten.
No.
Czekaj, zobaczymy smaki. One nie wiadomo. To jest... Tak, kola. Kupa.
<laughs>
Innymi słowami. Kawa.
O! Sypie. Szczypie.
Jak kawa smakuje. To ja też sobie wypluję. Fu.
Ja tak szczypię, no nie?
Jestem przyzwyczajona. Kola nie polecamy.
Nie, nie, nie. Znaczy, ja raz miałam kolę.
Co robię teraz?
Żółty?
Dobrze, żółty ten.
Bo ja nie. No.
Dobrze, to zobaczymy smaki.
Smak pina colada.
Chyba pina colada, co to jest?
Nie wiem. Słodkie. Nie?
Nie smakuje mi. Chyba kola mi nie przypadła do gustu.
Mi smakuje.
Ale
Może mamy inne. Ale może teraz różowe.
no ja mam
Tak na smaka. Czy one są czerwone. Strawberry.
strawberry, to jest.
Truskawka.
A, to fajnie.
No.
Dajcie
Jedz! <laughs>
lekcja angielskiego. Smakuje jak cukierek.
No. Okej. Może teraz weźmy takie coś kolorowe.
Muszę połknąć.
Masz. To jest... Nie wiem. Nie ma.
Jaka pokaż? Może?
Albo fresh wanilia, ale nie widać. No nie ma nie. Takiego samego.
Czekaj, jest chyba jak Kaflejt albo... A, może wcześniej mieliśmy kaflejt, a nie kole.
No.
To smakowało jak jakaś kawa.
Dobra. Nie? Dobra. Takie słodziutkie. No. Jakie masz?
Mi chyba się trafiają niedobre fasolki. Chyba są dwa smaki.
Może jest karmel popcorn. Takie pyszne. Jest jeden karmel popcorn. Czekaj, zobaczymy, czy to w ogóle jest karmel popcorn. Tak, to chyba jest karmel popcorn.
Nie taki.
Czekaj, znajdę ci.
Ja pokażę albo nie.
Dalej karmel popcorn.
Uff. A może takie?
Wiem, a może teraz zrobimy, że po prostu sobie losujemy.
O, no dobra, pomysł, czekaj. Zamknij oczami, ty pierwsza. Będę ci trzymać.
O Boże, taki. <laughs> Takie podobne. Dużo jest w ogóle różowych, znaczy żółtych. Mówimy smak.
Mhm.
Kwaśny.
Ale okropne.
Ale dobre.
Takie kwaśno-słodkie, kurczę, strasznie. Takie nie wiadomo, co to jest. To jest jakiś grapefruit pewnie. A ja strasznie lubię grapefruitów.
No, losujemy.
Dobra.
Pomarańczowy.
Czekaj, zobaczę.
Mam strawberry. A nie, nie sprawdzamy.
Zobaczę smak. A, okej.
Mówimy.
Nie lubię strasznie tego smaku. Znaczy,
Dobre.
jest kropka.
Pyszne. Myślę, dobre jest, no.
Chciałabym połknąć całkowicie, ale nie mogę. Muszę pogryźć.
Możesz połknąć?
Nie chciałam pogryźć całości, ale...
Ja zawsze całość połkam. Tutaj masz. Szafa widać. Dobra, losujemy. O Boże, ja mam tego niedobrego chyba.
A jaki to smak?
Różowego. Nie wiem. Chyba cynamon.
O, ale bym chciała cynamon. A, nie mogę patrzeć. No, chciałam biały.
Takiego.
Powiedz, że cynamon, powiedz, że cynamon, powiedz, że to tylko nie jest grapefruit.
No, <laughs> mam, dobra.
O! Cytryna. Takie.
Dobra, losuj.
Czekaj.
O. Jest wata cukrowa lub coś?
O! Takie same.
Nie.
Prawie. A nie, nie.
<laughs> Bo chyba cappuccino.
Nie gadaj, że kola.
Ale to nie była kola, tylko była cappuccino wtedy.
Nie jesteś za wysoko? <laughs> Widać cię?
Nie.
No, na pewno.
A, dopiero teraz to spróbuję.
Co? Ale ja już to jadłam.
Ale to chyba się to cappuccino.
Dobra, to jeszcze przedostatnia runda teraz.
O fuj! To cappuccino.
<laughs> No nie, mam białe.
<laughs> Matko. Jeszcze białe, proszę cię, wyjazd w tym.
Białe. <laughs> Znowu białe. Nie zamknęłaś Zamknęłaś oczy?
No dobra, okej. Nie.
<laughs> Nie zamknęłaś?
Nie. Szkoda, dajmy tylko to białe.
Dobra, to każdy jeszcze raz losuje.
Dobra, to jest. Biały, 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 biały.
No.
Nie, nie, znowu to samo będzie!
<laughs>
Nie, proszę cię, mogę zmienić, znowu coś to samo!
Nie, nie.
Ale i tak pójdzie na śmieci, tak to.
Nie, no to... No jest. Może to kola.
Nie, to jest to cappuccino.
No to rzucaj.
Dzięki.
Uratowałyśmy Ewę. B nie tak.
Jest! Kokos!
B.
Coconut!
Kokonu to kokos.
Wiem, Raffaello.
To przedostatni. Mam żółty.
Mleko Raffaello.
Zawsze mam żółty.
Znowu. No, żółtak.
To żółte.
Chciałem Raffaello.
A, czekaj. Donut.
Bo już się smaki popsuły. Nie, nie chcę się.
No jest ostatniego.
Czekaj.
Bo zasłania.
Aha.
No, ostatniego.
Będzie próbuję tego.
Ja też mam.
Beczka.
Ty masz trochę ciemniejsze. No.
Nie, to będzie grapefruit.
No jest.
Dobra, okej, dalej.
Dobra, poczekam.
Okej. Nie, to ten grapefruit. Nie.
Grapefruit?
Coś innego. Spróbuję ten grapefruit. Bo to jest takie, że w początku jest smaczne, lecz potem się bierze tak, że jest takie obrzydliwe.
No. No. Koniec?
Dobrze. To koniec tego Jelly Beansów. O.
No, to pa.
Pa, pa.